Umówmy się, nie zawsze bywa tak, że gra, za którą zapłacimy srogie hajsy, z automatu będzie dobra. Ostatnimi czasy wielu producentów gier wręcz unika wydawania płatnych tytułów na rzecz gier usług sukcesywnie wyciągających od nas pieniądze. W związku z tym postanowiłem przygotować listę siedmiu najlepszych gier free to play, w które z powodzeniem zagracie w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, a nie są one tak szeroko znane jak chociażby Global Offensive czy Fortnite. Jeśli posiadacie własne typy, które chcielibyście zobaczyć w kolejnym filmie, możecie wspomnieć o nich w komentarzu, tymczasem ja zapraszam do mojego zestawienia.
Załatwione.
Studio Riot Games jest nam wszystkim doskonale znane z nieśmiertelnego LoLa, czyli League of Legends. Po osiągnięciu dominacji w sektorze gier MOBA, choć warto wspomnieć, że wciąż świetnie trzyma się jego największy konkurent w postaci Dota dwa, Riot zapragnął zdobyć swój własny kawałek tortu w segmencie gier F P S, wychodząc naprzeciw wszelkim miłośnikom hero shooterów w stylu Overwatcha oraz skillowych starć pokroju Global Offensive. Tak oto powstał Valorant, który od tytułu Blizzarda zapożyczył różne postacie wyposażone w ciekawe umiejętności specjalne, natomiast od C S A przejął sposób strzelania oraz poruszania się po mapie. Docelowo zasady gry zostały niezmienione w stosunku do tego, co już dobrze znamy. Na mapie znajduje się po pięciu graczy w każdej drużynie, z której jedna musi podłożyć skutecznie bombę, a zadaniem drugiej jest do tego po prostu nie dopuścić. Valorant cechuje się bardzo ładną i czytelną oprawą graficzną, pociągniętą lekkim cel shadingiem oraz stosunkowo niewielkimi wymaganiami sprzętowymi, co może zainteresować graczy ze słabszymi komputerami. Wydawca wyposażył swoje dzieło również w sklep oraz liczne mikrotransakcje, które na szczęście nie wpływają na efektywność gry. Na ten moment niestety według wielu grających największą bolączką Valorant jest jego społeczność, która podobno jest jeszcze bardziej toksyczna niż ta, którą możemy zaobserwować w C S ie. Epic Launcher od samego początku nie miał łatwego startu, a agresywna polityka pozyskiwania graczy na swoją nową platformę poprzez wykupywanie kolejnych ważnych premier na wyłączność spotkała się z bardzo negatywnym odzewem. Ostatecznie Epic przekonał do siebie społeczność fantastycznymi darmówkami pokroju G T A pięć, Kingdom Come Deliverance czy Rage dwa. Ogromny napływ nowych użytkowników skłonił amerykańskiego giganta do wyposażenia swojego sklepu w kilka darmowych gier usług, które przyciągną ich uwagę na dłużej. W ten oto sposób pozyskano właśnie najnowsze dzieło Hi-Rez Studios, znanego głównie z produkowania wysokiej jakości podróbek różnych tytułów, jak na przykład Paladins, które stanowiło darmową alternatywę dla Overwatcha. Rogue Company można w skrócie określić jako przeniesienie C S A w realia trzecioosobowej strzelanki, w której kamera umieszczona jest za plecami bohatera. Potyczki są tu jednak o wiele bardziej dynamiczne i w gruncie rzeczy krótsze, co spowodowane jest uproszczeniem formuły, stawiając naprzeciw siebie dwie czteroosobowe drużyny Które grają tylko do siedmiu wygranych rund. Rogue Company przyciąga oprawą graficzną i przyjemnym strzelaniem, natomiast przeraża cenami i ewidentnym modelem pay to win.
To się kurwa. Ja pierdolę, jeszcze seksu, kurwa!
Ale wejdź do highlightsów, człowieku.
Ja pierdolę!
Super Sonic Acrobatic Rocket Powered Battle Cars. Pod tą jakże długą i urokliwą nazwą kryje się prequel jednego z najbardziej spektakularnych sukcesów gier multiplayer ostatnich lat w postaci Rocket League. Studio Psyonix jest zarazem sztandarowym przykładem na to, że czasami wystarczy dobry czas i miejsce, by z poziomu underdoga dosłownie wejść z buta do ścisłej czołówki developingu zaledwie jednym celnym strzałem. Wystarczyło bowiem kosmetycznie usprawnić swoją pierwotnie zapomnianą produkcję, wydać ją na P C i skupić się wyłącznie na potyczkach multiplayer, a także skrócić nazwę do chwytliwego Rocket League, aby osiągnąć ogromny sukces i pozyskać tym samym grę usługę na lata. W czerwcu ubiegłego roku tytuł ten przeszedł na model free to play, w którego możecie zagrać zarówno na P C-tach, jak i starej czy nowej generacji konsol. Jeśli są jeszcze osoby, które nie słyszały nigdy o tej jakże ciekawej zręcznościówce, spieszę z wyjaśnieniami. Gra stawia naprzeciw siebie dwie drużyny jeden na jednego, dwóch na dwóch i trzech na trzech, w których gracze sterują mini samochodzikami, za pomocą których próbują strzelić gola swoim oponentom. Na mapie dodatkowo rozmieszczono orby z paliwem, które wypełniają pasek turbo, umożliwiający wysokie skoki, loty i akrobacje, dzięki którym kolejne trafienia wyglądają co najmniej efektownie. Gra posiada multum różnorodnych samochodzików, gadżetów i opcji kustomizacji, dzięki którym spersonalizujemy dosłownie wszystko, na co mamy ochotę, niemniej to właśnie skillowy i uzależniający gameplay wpływa na ponadczasowość tego tytułu. Kolejna produkcja mojego zestawienia to typowy przedstawiciel znienawidzonego przez wielu gatunku Battle Royale i wydawać by się mogło tytuł skazany z góry na porażkę. W sytuacji, w której rynek jest już nasycony i podzielony wśród graczy pomiędzy kreskówkowym Fortnite'em, realistycznym P U B G czy radosnymi Warzone'em i Apexem, wydanie kolejnej gry z gatunku przez kompletnie anonimowe studio Proletariat stanowiło co najmniej ryzykowne przedsięwzięcie. O dziwo jednak Spellbreak radzi sobie całkiem nieźle, skupiając wokół siebie oddaną grupę fanów, dzięki czemu chętnych do wspólnej zabawy nie brakuje, a kolejne mecze dobierane są w kilkanaście sekund. Sama rozgrywka zaś nie odbiega znacząco od wytyczonych standardów, niemniej twórcy sporo nadrobili w kontekście klimatu i oprawy audiowizualnej. Zamiast karabinów, shotgunów i innej maści broni palnej, w tym wypadku na wielkiej mapie staje do walki pięćdziesięciu potężnych magów, którzy władają siłami natury. Oczywiście wygrać może tylko jeden z nich, dlatego warto w trakcie potyczki zatroszczyć się o dobranie jak najlepszego sprzętu, który posłuży nam do eliminacji przeciwników aż do samego finału.
Gra jest w pełni darmowa i raczej nie wymaga wkładu finansowego do zwycięstwa, ponieważ mi ta sztuka udała się już za pierwszym podejściem, więc zakładam, że tytuł ten jest mocno casualowy. Genshin Impact pojawił się nagle i szturmem podbił serca graczy na całym świecie, stając się największym międzynarodowym debiutem w historii dla projektu opracowanego przez chińskie studio. Gra od wdzięcznie brzmiącego dewelopera MiHoYo to w pełni darmowe R P G akcji zrzynające swoje mechaniki w głównej mierze od Zeldy na Nintendo Switch. Jest to zarazem prawdziwa maszynka do zarabiania pieniędzy, która stała się absolutnym hitem na urządzeniach mobilnych, gdzie w pierwsze cztery dni od premiery została pobrana ponad siedemnaście milionów razy. Wpływ na tak ogromne zainteresowanie miało co najmniej kilka czynników, zaczynając od absolutnie przepięknej oprawy graficznej, po nieźle wykreowane postacie, fabułę i klimat, które przywodzą na myśl ciekawe fabularnie i doskonale zrealizowane pod kątem technicznym anime. Oczywiście swoją przygodę w tym jakże kolorowym i pełnym przygód świecie możemy prowadzić zarówno osobiście, jak i w pełnym koopie, a samej grze nie brakuje licznych mechanik wyjętych rodem z rasowego M M O. Prostota rozgrywki, mobilność bohaterów oraz przyjemność czerpana z eksploracji i wspólnej zabawy ze znajomymi to główne atuty tej produkcji, od której naprawdę ciężko się oderwać. Zanim powstało Rocket League, to właśnie Trackmania od Nadeo królowała jako najlepszy przykład zwariowanego ujęcia motoryzacji w grach komputerowych. Kolejne części Trackmanii wydawane na przestrzeni osiemnastu lat spotykały się raczej z pozytywnym odzewem graczy, ale dopiero za sprawą wydanej w dwa tysiące szóstym roku darmowej Trackmania Nations, a dwa lata później Nations Forever, produkcje francuskiego dewelopera zajęły zaszczytne miejsce wśród gier esportowych, zachwycając i uzależniając graczy na całym globie. Oparcie znanej z oryginału formuły na rozgrywkach multiplayer okazało się strzałem w dziesiątkę, a najnowsza odsłona miała za zadanie reaktywację tej nieco zakurzonej już marki. Najnowsza produkcja od Nadeo nie doczekała się zatem żadnego podtytułu i w nieco okrojonej formie trafiła na platformy Uplay i Epic Store. Choć nowa Trackmania posiada zdecydowanie mniej tras czy możliwości kustomizacji niż poprzednie gry z cyklu, ewidentnie czyhając na pieniądze grających, oferując znacznie bogatsze pod kątem zawartości wersje premium, wciąż sprawia mnóstwo frajdy w swojej podstawowej wersji, a efektowne przyspieszenia, jazda po rampach, wyskoki i balansowanie na granicy milisekund, które mogą nam zapewnić zarówno zwycięstwo, jak i ostatnie miejsce w tabeli, wciąż bawią równie mocno co kilkanaście lat temu.
Ostatnia gra zestawienia to darmowy tytuł od Simbin, liczący już sobie osiem lat, a o którego istnieniu dowiedziałem się stosunkowo niedawno. Jest to bardzo ciekawy projekt, który za zadanie miał skupić wokół siebie wszystkich fanów motoryzacji, którzy umieszczani byli na swego rodzaju platformie społecznościowej, przypominającej nieco M M O, gdzie gracze mogli tworzyć kluby i grupy skupiające się wokół konkretnych koncernów czy marek, a także prowadzić wyścigi, turnieje i mistrzostwa, analizować statystyki, prowadzić własny garaż i tak dalej. Gra w swojej darmowej wersji oferuje dostęp do kilku fikcyjnych tras oraz kilkunastu modeli pojazdów, którymi możemy pościgać się zarówno w trybie single, jak i multiplayer. Właściwie to można by powiedzieć, że Race Room stanowi pierwowzór Gran Turismo Sport, ponieważ główny nacisk rozgrywki nałożono na realizm i opanowanie auta, natomiast każdy zainteresowany konkretnym modelem samochodu czy trasy mógł ją sobie po prostu dokupić osobno lub pozyskać je w gotowych paczkach. Racing Experience pomimo długiego czasu od premiery wciąż jest wspierany przez swojego dewelopera, nie zestarzał się graficznie, a chętnych do gry nie brakuje, więc jeśli lubicie hardkorowe symulatory samochodowe, tytuł ten na pewno przypadnie wam do gustu. I to by było na tyle, jeśli chodzi o dwudziesty ósmy i specjalny odcinek Fajnych Gier na P C, w którym przedstawiłem najciekawsze według mnie darmowe gry, w które z powodzeniem zagracie w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Jeśli macie natomiast jakieś inne ciekawe propozycje, nie zawadzi wspomnieć o nich w komentarzach, dzięki czemu następne odcinki tego typu będą zawierały wyłącznie wasze typy. Tymczasem żegnam się z wami i zapraszam do pozostałych materiałów. Na razie.